To ja wybieram jako pierwszy żółty.
Uuu, czyściutko, czyściutko. Dobra, nie wiem, czy cię kopiować. Może nie, czerwony biorę. O, okej, jest git.
Ty no powiem ci, że masz szczęście, nie? To ja różowy.
Nie, różowego nie bierz! O, to ja biorę pod skina swojego pomarańczowy.
To ja zielony biorę, dobra?
No, może, może.
Dobra, to biorę.
Ja bym nie brał.
Ale ja wezmę.
Dobra.
O!
No i co? No i nic. Dobra, to ja różowy.
Niebieski weź.
O, dobra, jest git, jest git. 4 zostały tylko.
Ty, no mi też.
Weź pomarańczowy, do mojego skina weź.
Dobra, wezmę.
No kurde!
To ty zielony.
Zielony, dobra. Nie, nie ufam ci, żółty. Uuu, dobra, jest git.
A przy okazji powiedz, czy dasz radę dać suba z zamkniętymi oczami. Serio, spróbuj.
Kurde, tylko trzy zostały. Fioletowy. O!
No nie fioletowy, fioletowego nie bierz. A ja mogę wziąć fioletowy?
Możesz.
Dobra, no i git.
A skopiujesz mój następny ruch?
No, skopiuję.
Dobra. Nie!
<laughs>
Zobacz najnowszy film na kanale!